Siemano, Vera, it's your Chef. Dzisiaj lecimy sobie z kolejnym odcinkiem serii nowości. Dawno nie było tego formatu na kanale, a mamy dzisiaj późny wieczór, ja zgłodniałem i mówię, hej, robimy to, ziomek. Między innymi dzisiaj odwiedzamy sobie Burger Kinga, ponieważ widziałem tam parę fajnych pozycji do przetestowania. Jeżeli mówimy o burgerach, to musimy również testować Max Premium Burgers i właśnie my jesteśmy niedaleko Max Premium. No i zaraz podjeżdżamy i zamawiamy wszystkie nowości, które tam są. Widziałem, że jakiś jest shake. Mamy ogólnie mega późną godzinę, ponieważ dochodzi godzina 23. Dostałem małego głoda i stwierdziłem, to jest idealny moment, żeby nagrać ten odcinek. Jest jeszcze parę pizz do przetestowania. Są nowe pizze w Żabce, więc również je przetestujemy. Mamy mrożone pizze z Żabki oraz mamy takie lodówkowe z Biedry. Zapinam pasy, ty również zapnij pasy, człowieku, żeby być bezpiecznym, żeby nic ci się nie stało. Podjeżdżamy z tym mega światem, ponieważ patrz, jakie mam mega światło.
Wiesz, bo cię oślepi pierdolniesz coś.
Mogę być na przykład, patrz, postacią z bajki. Mogę być, człowieku, strasznym starszym panem. Halo, czy kupujemy tego maka? Czuję się jak na egzaminie na prawo jazdy, ponieważ takie słupki tu były. Okej, zrobiłem łuk. Spicy avocado, patrzcie, spicy avocado jest jakiś nowy. I jest shake, o, ten premium shake. Ten premium shake, crispy blueberry pie. On jest podobno petardą. To poprosiłbym tego nowego shake'a premium.
Co?
Co jeszcze z nowości poleciłaby mi pani?
Supreme Sandwich to jest wegańskie, a Supreme Parmesan jest wegetariańskie. To jest taka imitacja kurczaka.
Za wegańskimi pozycjami aż tak nie przypadam, ale a czy jest coś mięsnego nowego?
Mamy kampanię Spicy Avocado Beef albo Spicy Avocado na kurczaku.
O! Finalnie zamówiłem spicy avocado z wołowiną i tutaj wziąłem cały zestaw. Kolejna kanapka awokado tylko z kurczakiem i nowy premium shake. Dzięki. To podjeżdżam. 82,80. Tyle wyszło. Dwa burgery i jeden shake. I ten jeden burger w zestawie, trochę dużo. Tu są na przykład jakieś opcje wegetariańskie. Nie lubię tych opcji wegetariańskich. Każdy burger wegetariański smakuje mi jak kapeć. Mamy nasze zamówienie. Z reguły jeździłem z tym żarciem do domu, a teraz stwierdziłem, halo, przeniesiemy stół do samochodu. <laughs> Można tą serię nazwać Wieczorny Głodek. Mamy takiego shake'a, to jest ten shake blueberry. Cena tego shake'a 13,45. Wow, pyszny, słodki. Patrzcie, jest taka bita śmietana. Patrz, jak to wygląda. O kurde, nie przewidziałem, że będzie się brudzić.
Takiego brudnego samochodu?
Z tapicerki. Paluchem, zara. Shake bardzo fajny. Jest słodki, przebija się smak tej borówki. Ogólnie jest na tyle gęsty, że ciężko się przez tą słomkę go pije.
Bardzo smaczny, mleczny posmak.
Smaczny i w ogóle nie jest taki mega słodki, ale wiadomo, jak tą bitą śmietanę się trochę tam capnie. Kurde, brudny rękaw już mam. Nie jest aż taki mega słodki. Czy jest?
No nie mogę nic powiedzieć, w ogóle cały czas gadasz.
No sorry. <laughs> Sorry, bo jestem głodny.
Jest mega mleczny i czuć owoce.
Ja bym od 1 do 7 dał go na 5.
6.
6?
Mhm.
5, 6, no widzisz. Mamy sosik do frytek. Lubicie frytki z Maxa? Jedne ze słabszych frytek. Chyba są lepsze od KFC, ale gorsze niż z Maka. I mają taką ziemniaczaną teksturę skórki. Kurwa, będę musiał sprzątać furę. Ej, dwa razy frytki dostałem. Czemu dwa razy frytki są? Co jest? Jakiś bonus? Kurde, spadają mi frytki do samochodu. Co testujemy? Spicy Avocado Grand Chicken. 29 zł 45, czyli 30 zł bez 55 groszy. Ej, fajnie podpisane, patrzcie. Podpisaną opcję chicken i mamy drugą niepodpisaną, czyli to jest pewnie ta z wołowiną. Bułka taka typowa brioszka. Mamy tutaj ser, mamy tutaj mięso wołowe. Ty, było napisane chicken. Chicken?
A wołowina jest. A tu nie jest podpisane, jest chicken. Czyli taki prank. Człowieku, zostałem sprankowany przez Max Premium Burger. Jest awokado, jest pomidor, jest ser cheddar, mamy cebulę taką czerwoną.
Też wygląda dobrze, ci powiem.
No, wygląda fajnie. W całości ten burger wygląda tak, patrzcie. No po wyglądzie powiem ci, że robi robotę. Czekałem na ciebie tyle dnia. Ale to awokado jest dobre. Na razie się wgryzłem w awokado. Jest mega smaczne. Mega dobry sos. Taki tzatziki trochę. Mi się kojarzy z takim greckim tzatziki. Tak się prezentuje przekrój tego burgerka. Czuć pikantność, czuć to awokado i powiem ci, że chyba to jest jeden z lepszych burgerów z Maxa. Tak jak niektóre burgery z Maxa mi nie smakują, oni mają taki dziwny inny smak. To ten jest naprawdę zarąbisty. Dałbym 5 na 7. Jest dobry start, ale jest naprawdę spoko.
Smakuje ci.
Nie spoko, bo ja zawsze na burgery mówię, że są spoko. To muszę powiedzieć coś bardziej niż spoko, bo spoko to brzmi, że jest taki, że koleżanka jest sympatyczna. No to bierzemy sobie wersję niepodpisaną, czyli teoretycznie wołowa, ale mamy chicken. Z zewnątrz bardzo podobnie, ta sama bułka. Znowu mamy cheddar, mamy tym razem gruby kurczak. No i mamy znowu ostre papryczki, mamy ten sos taki podobny do tzatziki. I zobaczmy, jak on smakuje. Ale jesteś piękny. Wow! One są tak obficie napakowane, że wszystkie składniki wylatują. Ale może to i plus. No ale tych papryczek i tu i wszystkiego naładowali naprawdę na tyle fest, że to wylatuje. Tak wygląda przekrój. Ten kotlet jest trochę nasiągnięty tłuszczem. No to jest trochę minus, ponieważ zrobiłem gryz i tak aż poczułem taką fryturę. Burger mi się zawsze lepiej kojarzy z wołowiną niż z kurczakiem. I ta wołowina faktycznie zostaje 6 na 7, a tu damy 5 na 7. Ten odcinek zaczynamy naprawdę fajnymi nowościami. No to teraz pojedźmy pod Burger Kinga i zobaczmy, co tam nas spotka. O ile jeszcze to będzie otwarte. Mamy aktualnie ciężkie czasy i ceny wielu rzeczy stale rosną, jak na przykład ceny fast fooda. I jeszcze w dzisiejszym odcinku się przekonacie, jak mocno. Więc aby godnie żyć albo nawet dobrze zjeść, trzeba przygotować się na niemały wydatek. Więc warto pomyśleć nad swoim niezależnym biznesem, który może dać Ci komfort życia na dobrym poziomie. I w takim przypadku naprzeciw nas wychodzi partner dzisiejszego odcinka, czyli TakeDrop. Stale rozwijający się rynek handlu internetowego daje nam możliwość dorobienia dodatkowych pieniędzy w bardzo łatwy sposób. Platforma TakeDrop zapewnia nam gotowe sklepy oraz narzędzia, aby z sukcesem prowadzić sprzedaż internetową. Aby założyć swój sklep internetowy, należy wejść na stronę takedrop.pl. Tam po podaniu wszystkich potrzebnych danych przez 7 dni możesz korzystać z gotowego sklepu. W pakiet ten wchodzi wiele narzędzi ułatwiających prowadzenie takiego sklepu wraz ze szkoleniami. Jest to idealna opcja, by sprawdzić, czy taki biznes dobrze Ci pójdzie. Nic nie inwestujesz, a gotowy sklep jest do Twojej dyspozycji. A jeżeli chodzi o firmę i podatki, to poniżej przychodu na poziomie 2700 zł miesięcznie nie musisz mieć zarejestrowanej firmy. Jest to tak zwana działalność nierejestrowana i działasz w pełni legalnie. Więc jeżeli akurat myślisz o spróbowaniu swoich sił w prowadzeniu sklepu i być może chcesz zmienić swoją przyszłość, skorzystaj z linku w opisie i otwórz swój sklep już dziś. No to co, jesteśmy pod Burger Kingiem. Z tego co widzę, to jest otwarty. Niedużo osób jest w środku.
Słucham zamówienia.
Dobry wieczór. Ja bym poprosił... Bierzemy Summer Crunch w wersji Chicken Pocket, King Selection w nowej wersji z chorizo oraz Summer Crunch Beef Burger i takie pozycje będą testowane. Mamy kolejne zamówienie. Całość zapłaciłem 82 zł bez 40 groszy. Trzy kanapki. Coraz O, się odbiła tym. Coraz trudniej zjeść w fast foodach za bardzo małą kwotę, bo 8 dych za 3 kanapki to jest sporo, ne? Kurde, ja już tak gadam to prawie co odcinek z nowości, ale te ceny ciągle na mnie robią takie wrażenie. I patrz, co dostałem. Korona Burger Kinga. Jak chcę być królem burgerów, to muszę w tym zjeść. Yeah, Burger King Challenge! W ogóle dawaj znać, czy taki format stołowo-samochodowy ci odpowiada, ale to jest w sumie to, co najczęściej się robi w nocy, czyli jedziesz, jesz, jesz to w samochodzie, nie jedziesz do chaty. Bierzemy tą opcję Summer. Co my mamy w środku? Boczuś. Świeży ogóras, czaisz? Zajebiste, ja uwielbiam. Uwaga. Mamy porcję świeżych warzyw, sałata, ogórek, wołowina, krążki cebulowe i pyszna wołowina z Burger Kinga. Mi ona odpowiada, jest dobra. Patent, żeby fajnego wziąć gryza, żeby już odwrotnie. Wtedy nie rozwala ci się. Test. Zajebisty. I surowa cebula. This is it. Tak wygląda przekrój. Mamy sos barbecue. Dzisiaj mi dużo rzeczy smakuje. Pomimo, że jestem już troszeczkę naczerpany tym jedzeniem z Max Premium, te krążki cebulowe nie są takie gumowe, ale jest okej. No tu, okej, no znowu to brzmi, jakby był zajebisty. O, 6 na 7 również dam. Wybierzemy sobie na końcu takiego top of the top. I teraz pytanie, to Max Premium czy to? 6 na 7, ale takie ciutkę wyżej, czyli 6 na 7,5. Coś takiego.
Tego typu.
Dobra, więc mamy wersję chorizo, to jest ten King Selection. Pamiętam, że ten King Selection był taki... Dużo wiary podjeżdża pod Burger Kinga. Widać, że poznaniacy głodni. Ej, to wygląda jak dopompowana buła z McDonalda, patrzcie. Bułka brioszka, mamy rukolę. No dobrze to wygląda, kurde, patrz to, mamy sos hamburgerowy, mamy rukolę, mamy pomidory, mamy chorizo, mamy ser. Tak się prezentuje burger. 33 zł. To już jest cena takiego burgera z burgerowni, więc tutaj musi zaskoczyć smakiem. Jak w ogóle zajebiście zrobili mięso. Takim wyszło, że mi smakuje na maksa, patrzcie. No wygląda to naprawdę zajebiście i mega smaczne. To chorizo daje taki pikantny, lekki posmak. Fajnie to się wszystko komponuje. Tamten mi bardziej odpowiadała bułka. Tu jest taka typowo fast foodowa, a tam była taka lekko z taką semoliną. Więc tam daję 6 na 7, a tu dam 5 na 7, ale naprawdę jest też dobry. I został nam mega pocket z tej wersji Summer. Tu wzięliśmy kurczaka. Zamknięty tradycyjnie, jeżeli chodzi o tego pocketa. Naleśnikowo pachnie. Lepszy kurczak niż w Max Premium. I powiem ci, że to smakuje nawet fit. Tak samo jak w tamtej wersji mamy świeże warzywa, mamy sałatę, ogórek i mamy boczuś. Powiem ci, że bardzo dobre. Tu dałbym 6 na 7. Prawie że idealne. Nie jest to perfekcyjne, ale jest to prawie idealne i cena również nie jest taka chamska. No to co? Idziemy testować kolejne rzeczy. Chyba pizzę teraz będziemy mieli. Więc tak, mamy przede wszystkim dwie pizze, które teoretycznie nie są taką nowością, ale dla mnie jest to nowość, ponieważ jeszcze tych smaków nie testowałem. Sukcesiliana o smaku kebab oraz Burger Boss. I mamy pizzę Ninja Turtle, wojownicze żółwie ninja. Przyjrzyjmy się makrosom. Na 100 gramów najmniej fatu ma chyba ta. Pizza kebab ma najmniej tłuszczu na 100 gramów, ponieważ 6,7, co i tak na całą pizzę 34 gramy tłuszczu ma cała pizza, więc i tak jest sporo. 48 ma Burger Boss. Ninja Turtles, cała pizza ma, uwaga, 42, a w wersji pepperoni ma 48, czyli ta ma najwięcej. 48 tłuszczu na całą pizzę pepperoni. Nie dziwię się, że takie żółwie ninja były tak spompowane. Tyle tłuszczu w pizzy. Ja jak to zjem, to będę miał tego garba tu, a nie tam. Tak wygląda na zdjęciu oczekiwania kontra rzeczywistość. Są i duże, i małe, ponieważ są i takie, i takie.
Nie no, fajna, mi się podoba.
No wygląda fajnie. I otwieramy tą drugą. 4 sery. Tu będą pewnie 4 różne sery. To trochę grubszy rant jak na mrożoną pizzę, a sukcesiliana typowa jak Giuseppe. I otwieramy jeszcze kebabową. Kebabowa, która ma najlepsze makro. Ta mi się podoba chyba najbardziej. 225 stopni i widzimy się, jak te wszystkie pizze będą zrobione. O, ale wygląda zajebiście. Test chrupkości. Ogólnie sorry za ten pracujący piekarnik w tle, ale inaczej się tego nie da zrobić. Jest chrupko. Co do ceny, nie wiem ile kosztowała.
20 zł.
20 zł, serio? Ja pierdzielę.
19,90.
Tak się prezentuje pizzorka. Widać, że jest tłusta, raz nie stoi. To pepperoni ma dużo tłuszczu. To jest chyba ta najbardziej tłusta pizza z wszystkich, tak? Unlimited makro trzeba mieć. Testujemy. Jest gorąca, więc... Ej. Faktycznie się ciągnie ten ser jak w kreskówkach, więc to jest zwała. To ciasto takie troszeczkę bladawe robi się. Smakowo jest spoko. Nie jest to jakiś szał właśnie, że nie bierzesz tej pizzy, nie jesz i mówisz sobie, jaka zajebista mrożona pizza. Dwie dychy za mrożoną pizzę naprawdę jest, kurde, przehajpowana cena. Praktycznie niedużo się różni smakiem. Mucha, Szpinak!
No.
Szpinak! O kurde. W skali od 1 do 7 dałbym tutaj 3, 4, 3, chyba 3. Mamy kolejną pizzę, 4 sery. Podtrzymaliśmy 2 minuty dłużej niż deklarują na opakowaniu. Chciałem sprawdzić, czy to się bardziej przypiecze i co? Chyba nie.
Nie.
Chyba ciągle to samo. Dawaj, bierz, sprawdzaj. Ja biorę też sobie testowy kawałek. Patrzcie, tak się prezentuje pizka. Nawet nie wiem, czy nie bladsza niż tamta. Też jest miękka lufa. Mi się kojarzy z tych kreskówek, że te pizze takie były właśnie. Takie kawałki lejące się.
Czuję paprykę.
Faktycznie. Ser mozzarella, ser gouda, cheddar drugi, edamski. Tu są marynowane papryczki jalapeno. Ej, tu jest 5 serów. Czy ten ser się tak ciągnie w kreskówkach? Zobaczymy. Pytanie, lepsza czy gorsza niż tamta? Przez tą dużą ilość sera, ona jest taka mdła.
Mhm.
O, tu bym dał 2 na 7. Mam nadzieję, że chociaż te pizze Kizo uratują sytuację. Mamy pizzę Burger Boss. Ogólnie musiałem troszeczkę wziąć tego papieru i powycierać, ponieważ nie wiem, czy to woda z tych pomidorów puściła w soki, czy to jest tłuszcz, ponieważ wydaje mi się, że to jest połączone troszeczkę tego, troszeczkę tego. Jest grubszy spód, jak Giuseppe. Przez te pomidory to się zrobiło takie ciapkowate trochę, patrz.
A, wodniki.
Spód jest fajnie przypieczony, ale góra jest ciapkowata.
Ej, ona wygląda trochę tak, jakbyś powiedział, że na jednej części ma nie być pomidorów.
Te składniki są typowo tak chamsko rozłożone. Spód jest fajny, mocno przypieczony. Ser jak widać, patrz, grawitacja przyciąga, jest ciągnący się. Smak podobny jakbym burgera ugryzł. Bardzo fajny smak. I czuć nawet ten taki kiszony, konserwowy ogórek.
Kwaśny posmak.
Aha.
Kwaśny taki, nie?
Mhm. Tak jak na pierwszy rzut oka może nie wygląda, to w smaku oddaje, jest naprawdę dobra.
No kurczę, na pewno lepsze niż te poprzednie.
Mhm. Dałoby się zrobić tak, żeby tą jedną notę jeszcze podkręcić, więc dam 6 na 7. Jedna z lepszych rzeczy, jaką dzisiaj testowaliśmy. Sukcesiliana o smaku kebab. Właśnie tak się prezentuje. Powiem ci, że wygląda naprawdę bardzo fajnie, obiecująco.
Bardzo ładnie wychodzi test chrupkości. Spróbuję samego mięsa, bo tu jest takie mięso ala kebabowe. Mięso wołowe w stylu kebab. I pikantne jest to mięso. Papryczki pepperoni to są. Pachnie fajnie. I naprawdę dobra.
Lepsza niż tamta?
No właśnie zastanawiam się, muszę jeszcze się bardziej wgryźć, bo jest trochę gorąca. Ma swój klimat. Tamta burgerowa zrobiła na mnie lepsze wrażenie, ale myślę, że takie mocne 5 na 7 bym dał. Na pewno warta przetestowania, ale jeżeli dorwiecie tą wersję Burger Boss, to według mnie jest lepsza. Mamy jeszcze dwie pizze do testowania. Ej, czy to jest pizza? To w ogóle jest jakiś wielki gigabajgiel, ale w stylu pizzy. Szynka, serrano i ser emmentaler. Me gusta la mañana. Patrz, to wygląda jak wielkie O. O, gościu, zostawiłeś już łapkę w górę? Jak nie, to zostaw. No i mamy taką pizzę, ziomek, jeszcze taką. To jest wersja serrano, również z szynka serrano i mozzarella. To kosztowało 18 zł. I to, i to. Po 18, 400 gramów. A tu dostajemy pół kilo bajgiel. Wow! Dużo tych dzisiaj pizzowych nowości, ale ja lubię pizzę, więc ten odcinek mi odpowiada. Po otworzeniu to naprawdę wygląda bardzo fajnie. To było tak zamięte próżniowo. No i patrz, spód już jest bardzo fajnie wypieczony. To jest na pewno troszeczkę inna pizza niż zwykła taka lodówkowa. To wygląda jak taka bagietka zwykła z szynką i serem. Dobra, wstawione i teraz całość jakieś 10 minut do piekarnika. Wolne spojrzenie, tylko gorąco, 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 gorąco. Jak to wygląda? Zobacz, jak zajebiście to wygląda, mordo. Test chrupkości. Klasunia ci powiem. Wygląda to naprawdę zarąbiście. Ciągnie się ser, przypieczony z dwóch stron. Makrosowo ta pizza wychodzi troszeczkę lepiej niż tamta z Żabki, ponieważ tam mieliśmy mega nafatowaną pizzę. Tu mamy 36 tłuszczu na całą pizzę. Tu masz makrosy, masz moment na zescreenowanie sobie. Troszeczkę jest lepiej odnośnie makrosów, ale i tak cała pizza ma około 1000 kalorii. To jest napisane, że ona leżakuje 24 godziny. 24-godzinne leżakowanie, człowieku. Przedszkolakowa pizza. Bierzemy sobie do testu, ser spływa. To naprawdę wygląda fajnie. Patrz, jaki ciągnący się długi ser. Szynka serrano. Nigdy takiej nie próbowałem. Próbujemy. Szynka ma taki fajny, lekko słonawy posmak. No naprawdę smakowo to jest wygryw. Jest takie typowe hiszpańskie połączenie. Czuć, że ta szynka jest taka właśnie dojrzewająca. Chrupiące ciasto. Patrz, jakie to ciasto jest sprężyste. Wow! Tu nawet bez sosów tą pizzę się bardzo przyjemnie je. I mi się wydaje, że te sosy byłyby zbyteczne, ponieważ by troszeczkę zabijały smak. A tu smak jest tak wyrazisty i tak dobry, że warto zjeść ją bez sosu. Tu dam 7 na 7, bo ta pizza jest naprawdę petarda. A tutaj słynna buła, słynne pół O. Uwaga, chrupkość. Patrz, jakie to jest chrupkie. Tak się prezentuje w przekroju bajgiel, tak to można nazwać. W środku mamy również tą szynkę, mamy również ser. To jest po prostu taka pizza, tylko że z dwóch stron zamknięta i grubsze ciasto niż na tej pizzy. Więc po prostu mamy więcej ciasta, mniej dodatków. Ej, również spoko, to pieczywo jest przyjemne, fajnie się je, chrupkie i świeże.
Jest mega napowietrzona. Ta bagietka smakuje jak taka najświeższa bagietka ze sklepu, jaką możesz kupić. Taka naprawdę mega, mega dobra, chrupiąca. Makro tego bajgla jest podobne jak makro pizzy, ale bajgla zostawiłbym 6 na 7, a to pizza to jest wygryw tego odcinka. No i nie chcę tutaj nic gadać, ale zostaje to na pierwszym miejscu i to według mnie jest najsmaczniejsza nowość, jeżeli chodzi o wszystkie nowości, które sobie dzisiaj stestowaliśmy. A te nowości naprawdę były dobre. Tą pizzę, jak będziecie mieli sobie okazję spróbować tą Serrano, to sobie obczajcie, bo naprawdę bardzo ciekawy i taki aromatyczny, inny smak niż wszystkie, o, inny smak niż wszystkie. Więc tym akcentem, że pizza wygrywa, biorę sobie kolejny kawałek. Zakończymy ten odcinek. Dawaj koniecznie znać, czy chcesz kolejne odcinki z nowości. W sklepach jest dużo nowości, ponieważ tu testowaliśmy fast foody, ale w sklepach masz naprawdę mnóstwo nowości, które możemy przetestować, więc zostaw pod tym